Sponsorem odcinka jest Epic Games. Chyba każdy z nas ma taką bajkę, którą oglądał za dzieciaka po milion razy. Mimo że była to tania animacja, która była dodatkiem do płatków śniadaniowych, jakiejś gazetki, czy prezentem od dziadków, którzy nie mieli pojęcia, co kupują. Ale w naszych wspomnieniach to super bajka ze świetną animacją i super historią. I niektórzy wpadają na bardzo głupi pomysł, żeby do niej wrócić, bo zapominamy o tym, że nasze wspomnienia z dzieciństwa są troszeczkę podkoloryzowane. Więc dzisiaj tym głupim jestem ja, a bajka, do której wracam, to Rudolf Czerwononosy Renifer i Wyspa Zaginionych Zabawek. Z racji, że dzisiaj są Mikołajki, to postanowiłem, że omówię jakiś film świąteczny. A jaki film mógłby być lepszy niż mój ulubiony film świąteczny z dzieciństwa, który lubiłem tak bardzo, że oglądałem go nawet poza sezonem. Albo po prostu dlatego, że to była jedyna kaseta, jaką miałem. Ale a propos Mikołajek, to ponoć każda osoba, która przyczyni się do tego, że zbierzemy 100 tysięcy subów do końca roku, dostanie jakiś super prezent, prawda, Mikołaju? No totalnie, super prezent, ho, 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 ho. Więc wybór należy do was. Ale wracając do wideo. Nie wiem, czy wszyscy z was kojarzą postać Rudolfa i jego historię, ale w dużym skrócie jest to jeden z reniferów Mikołaja, który ma świecący nos i przez to wszyscy się z niego śmieją, ale też dzięki temu zostaje mianowany najważniejszym reniferem w orszaku Mikołaja, żeby oświetlać mu drogę. A jeśli chodzi o sam film, który będę dzisiaj omawiał, to jest to druga część. Z tym, że druga część do czego nie jest w sumie oczywiste.
O co chodzi? Już tłumaczę.
Rudolf i Wyspa Zaginionych Zabawek wyszedł w 2001 i został wyprodukowany przez Good Times Entertainment, a 3 lata wcześniej to samo studio wypuściło film zatytułowany po prostu Rudolf Czerwononosy Renifer. O dziwo, ten film zarobił tylko 113 tysięcy dolarów przy budżecie 10 milionów. I mówię o dziwo, bo to po prostu dobra bajka, co potwierdzają oceny na portalach filmowych. Więc ja jako dzieciak zawsze myślałem, że ta druga część jest właśnie do filmu z 1998. I nawet w mojej dziecięcej głowie to wszystko miało sens, bo przecież fajnie, że zrobili drugą część, bo jedynka była taka super. No i jeszcze zrobili to w 3D, no po prostu wow! Co z tego, że fabuły zupełnie się nie kleją, a większość postaci z jedynki nie ma w tym filmie, tylko są nowe, zupełnie inne. Dla mnie wtedy wystarczyło, że Rudolf był w obu filmach. Jednakże, gdy zacząłem robić research do tego filmu, to okazało się, że jest to sequel, ale nie do tego filmu sprzed 3 lat od tego samego studia, tylko do telewizyjnego filmu sprzed 39 lat od zupełnie innego studia. Tak, też tego nie rozumiem, ale gdy zobaczymy postacie z tej wersji, widać, że ich design jest podobny, więc ma to trochę więcej sensu. Ale zanim przejdę do omawiania filmu, chciałbym jeszcze powiedzieć o sponsorze dzisiejszego odcinka, Epic Games, czyli twórców gry Fortnite. Ja do tej pory nigdy nie grałem w Fortnite, jedyne co kojarzyłem to, że jest to jakaś strzelanka, tylko że trzeba coś tam budować. No ale okazuje się, że chyba żyję pod kamieniem, bo Fortnite sporo ewoluował od premiery w 2017 roku i to już nie tylko strzelanka, czyli Battle Royale, ale teraz Fortnite to tak naprawdę gamingowe multiversum, bo jest tam masa różnych gier i niektóre z nich nie mają nic wspólnego ze strzelaniem, więc tak naprawdę każdy może znaleźć coś dla siebie. Nawet jest jakieś Farm Life 4, gdzie hoduje się roślinki i kurczaki. Ale teraz też jest Lego Fortnite, który jest połączeniem survivalu i budowania z klocków Lego, więc w tym trybie jedyne, co was ogranicza, to wasza wyobraźnia. Ale macie też masę minigier w wersji Lego. Mi osobiście najbardziej się podoba ten kosmiczny parkour, ale jeśli lubisz coś bardziej dynamicznego, to jest też Rocket Racing, czyli klasyczne wyścigi. No i tryb kreatywny. Wyspy w trybie kreatywnym są stworzone zarówno przez społeczność, jak i profesjonalistów, dzięki czemu są tam najróżniejsze gry. Mi osobiście najbardziej podoba się Riders Resort, gdzie trzeba stawiać czoła bezlitosnym najeźdźcom na 20 różnych poziomach, ale Havoc Hotel 2 też jest całkiem spoko. Teraz można znaleźć grę w dowolnym gatunku, na przykład horrory, parkour czy imprezówki na wielu graczy i wiele, wiele, wiele innych. Więc jeśli szukacie gierki, żeby pochillować po ciężkim dniu, albo chcecie pograć w coś ze znajomymi, to obczajcie Fortnite, bo na pewno znajdziecie coś dla siebie. I co najważniejsze, jest za darmo, więc link macie w opisie. A wracając do Rudolfa, to może zastanawiacie się, skąd w sumie wziął się sam motyw Rudolfa. Otóż wszystkie te filmy czerpią z książki dla dzieci napisanej przez Roberta L. Maya z 1939 roku. I zupełnie przypadkiem jest to też rok rozpoczęcia II wojny światowej. I jeśli przyjrzymy się imieniu Renifera, usuniemy dwie pierwsze litery i zastąpimy je pierwszą literą alfabetu łacińskiego, to wtedy... <laughs> Dobra, żartuję. Pora na zniszczenie sobie dzieciństwa. Film zaczyna się od tego, że widzimy jakieś miasteczko, gdzie zamiast okien są po prostu żółte kwadraty doklejone w Paincie. Po czym widzimy pokój w jednym z tych domów, gdzie są zabawki i pamiętałem, że grafika była słaba, ale nie, że aż tak. Już pierwsze spojrzenie w sumie popsuło mi dzieciństwo, a to dopiero początek. W każdym razie słyszymy melodię, która sprawia, że zabawki podążają za nią jak zahipnotyzowane. Potem widzimy porywacza zabawek, który, jak mówi nam narrator, nazywa się Porywacz zabawek.
Kurwa, no nie.
A narratorem okazuje się ten bałwan, który nazywa się Śniegowski.
Wow! Ciekawe, jak wpadli na to imię!
I z jakiegoś nikomu nieznanego powodu śmieje się co drugie słowo. Zaczyna nam opowiadać historię i mimo, że ewidentnie cofnęliśmy się do przeszłości, to on dalej stoi obok tych wydarzeń, więc po co się cofaliśmy, skoro mógł po prostu zacząć opowiadać? No ale pewnie się czepiam. Więc teraz jesteśmy na bożonarodzeniowej paradzie, na której wszystkie renifery to dokładnie ten sam model postaci. Jak ja mogłem oglądać to jako dzieciak? Przecież ktoś, kto to robił, musiał mieć absolutnie Mamy intro, podczas którego widzimy wszystkie abominacje, to znaczy postacie i po Zaczyna się imprezka w chacie Mikołaja, który próbuje odpalić światełka, ale okazuje się imbecylem, bo podłączył wszystko do jednego gniazdka i wywala korki.
Milionie napisów!
Oczywiście.
Rudolf wraz z Mikołajem bohatersko włączają korki, dzięki czemu wszyscy się cieszą i tańczą. Choć to może za dużo powiedziane, bo postacie poruszają się tak zgrabnie, jakby były w mokrym cemencie. A ten bałwan creepuje na nich zza okna. Rudolf idzie rizować Klarysę i idzie mu tak dobrze, że wychodzą na zewnątrz, gdzie Rudolfini dostaje śnieżką na pysk, ale w sumie chwila! Jak ona rzuciła tą śnieżkę, a co ważniejsze, jak ją ulepiła, mając jebane kopyta, czy tam raciczki? No ale wiadomo, czepiam się. I teraz mamy jakąś piosenkę typu Miłość.
I nad wierzch.
Podczas której Rudolf sobie lata, a jego dupeczka musi gonić go, biegnąc po ziemi. Po czym bez absolutnie żadnego ostrzeżenia widzimy tą abominację.
Co to kurwa jest?
Okazuje się, że Rudolf ma...
Fame dojebany.
Bo jakiś dzieciak prosi go o autograf, wszyscy piją zdrowie Rudolfa, mamy trochę creepy animacji,
Oh, you touch my tra-la-la.
a Rudolf wygłasza przemowę do mikrofonu podłączonego do podłogi. Nasz protagonista mówi, jaki to jest smutny, bo jego niesamowita sława jest taka męcząca, ale wszyscy mówią, żeby nie i zrobi sztuczkę z kulą. Ale imprezkę przerywa to coś, co okazuje się latawcem, który szuka elfa dentysty, bo króla jego wyspy rozbolał ząb. Oczywiście Rudolf zabiera się z nimi, bo fabuła. Tak swoją drogą, jeśli chodzi o animację, to jest ona tak plastikowa, że to aż boli w oczy. I wiem, że są gorsze, na przykład Little Panda Fighter, ale po prostu ciężko mi przejść nad faktem, że kiedyś mi się to podobało. W każdym razie Rudolf przypomina sobie, że jest smutny, bo ach, ta sława go przytłacza, więc pora na piosenkę, podczas której mamy takie smaczki animacyjne jak to, że temu elfowi but wchodzi w lodowiec, bo oczywiście zatrzymali się gdzieś na środku oceanu, żeby potańczyć i pośpiewać. Po czym docierają na wyspę osobliwych zabawek i teraz dla odmiany mamy...
Kolejną piosenkę!
Już pomijam jakość tej piosenki, bo wiadomo,
Szkoda szczepić ryja.
ale podczas niej też mamy kilka smaczków animacyjnych. Na przykład ten kot zmienia kolor z ujęcia na ujęcie, albo tą super realistyczną animację śniegu. Okazuje się, że królem tej wyspy jest lew ze skrzydłami? Po czym mamy kolejny smaczek, bo ten król najpierw otwiera paszczę, ale jak Hermi, bo tak nazywa się elf, pyta się go, czy może zajrzeć, to on mówi, że nie. Później widzimy Mikołaja, który żeby chronić swoje zabawki przed złodziejem, stawia na straży zabawkowych żołnierzy. Po czym dosłownie scenę później widzimy, jak ten złodziej kradnie wszystkie zabawki, włącznie z tymi żołnierzami.
No kto by się spodziewał?
Hermi i Rudolf płyną na biegun północny, ale o nie! Zaczyna się sztorm, lecz dzięki temu mamy przepiękną animację, jak lodowiec się rozbija.
Piękny, it's beautiful.
Rudolf i Hermi trafiają do Zatoki Rozbitków, gdzie znajduje ich żołnierz, który niby ma brytyjski mundur, ale jednak austriacki wąs. Zabiera ich do zamku, którego władczynią jest Kamila, która jest trochę hipopotamem, ale trochę też wróżką. Kamila bez żadnego logicznego powodu myśli, że oni są złodziejami zabawek, więc chce ich wrzucić do lochu. Ale Rudolfowi ze strachu zaczyna świecić się nos i Kamila mówi... Po czym mamy...
Kolejną piosenkę!
Już pomijam fakt, że jest po prostu słaba, to przez 2 minuty śpiewa coś, co można było powiedzieć w mniej niż sekundę, a mianowicie naprawia zabawki. No ale czepiam się. Okazuje się, że jest smutna, bo mówi, że naprawia te zabawki, ale nie wie, co z nimi zrobić, więc Rudolf mówi, że pogada z Mikołajem, żeby znalazł im nowy dom. W zamian za co Kamila mówi, że zoperuje mu nos na normalne. Ale nie teraz, bo Rudolf musi zdążyć na randkę, na której uczy Clarysy latać, ale też...
Rudolf, ty z boku!
Niestety ich dobry humorek przerywa wiadomość, że obrabowano magazyn Świętego Mikołaja. Co gorsza, okazuje się, że nie mają już czasu zrobić nowych, bo do świąt zostały tylko 3 dni. Więc Rudolf mówi swój plan, czyli że wystarczy, że złapią złodzieja, a wtedy odzyskają zabawki.
Dobry plan.
Teraz pytają się wszystkich, czy ktoś ostatnio zauważył coś dziwnego, więc ten nerd mówi, że jak czytał swoją ulubioną książkę o Hanilachecymkli, to zauważył sterowiec, ale myślał, że mu się przewidziało. Główni bohaterowie dochodzą do wniosku, że złodziej był już na całym świecie, oprócz lokalizacji, której już widzieliśmy, czyli Królestwa Kamili i Wyspy Osobliwych Zabawek.
How convenient!
Po czym jadą do kopalni, bo to już 3/4 filmu, a jeszcze trzeba wprowadzić dwie postacie. Górnika Corneliusza i Yetiego o imieniu Bumble. Okazuje się, że królestwo Kamili też już zostało okradzione, więc ich jedyną szansą jest Wyspa Osobliwych Zabawek. Ale Rudolf chyba podejrzał scenariusz do tego filmu, bo zupełnie znikąd domyślił się, że ten złodziej czaruje zabawki. No ale wiadomo, czepiam się. Więc oni udają zabawki, żeby zobaczyć, gdzie je zabiera. Okazuje się, że Yeti jest za duży, żeby złodziej go zabrał, więc goni sterowiec na piechotę, ale okazuje się debilem, bo wpada do wody. Po czym narrator mówi:
Stworzenia z rodziny Bambli nie umieją pływać.
Rudolf mówi zabawkom, że chillera, bo zaraz ich uratują, ale wszystkie są zahipnotyzowane, więc latawiec mówi: Porywacz wyrzuca ich ze statku, ale okazuje się, bo nie zamknął sobie drzwi, przez co ekipa Rudolfa wbija mu do kokpitu. On im ucieka, więc Corneliusz zaczyna go gonić, mimo że mógłby zrobić to Rudolf, który nie musiałby go gonić po schodach, tylko mógłby do niego podlecieć i po prostu go złapać. No ale wiadomo, znów się czepiam. Złodziej robi banzai i zeskakuje sobie ze sterowca i mimo że byli już w pizdu daleko od lądu, to on ląduje na biegunie północnym, gdzie wchodzi do kopalni. Doganiają go renifery, ale zamiast lecieć, to też wsiadają w wagonik, ale nawet tego nie komentuje, bo
Szkoda szczepić ryja.
Rudolf i Larysa gonią złola kolejką górską i on rzuca w nich latarniami, które wybuchają.
Czy to latarnie, czy granaty?
Trochę więcej słabych animacji dalej, Rudolf łapie złola, ale ten znów ucieka. Na szczęście wbija Corneliusz i pomaga mu go złapać. Okazuje się, że złolem jest jakiś miś na szczudłach, ale w sumie skoro on jest zabawką, to jak opierał się melodii, którą grał? I czemu na samym początku porwał figurki żołnierzy z jakiegoś kościoła czy innego Big Bena, skoro mówi, że chciał ratować zabawki przed dziećmi, przecież...
To się kupy dupy nie trzyma!
No ale nie pora teraz na głupie pytania, bo teraz pora na piosenkę! Podczas której dowiadujemy się, że jego dzieciak dostał kiedyś komputer, więc go wyrzucił, przez co miś stał się smutny i stwierdził, że nie chce, by jakakolwiek zabawka podzieliła jego los, co jest w sumie sensowną motywacją jak na tak słabą fabułę. Corneliusz jak to słyszy, to jest tak smutny, że aż jego chusteczka zmienia kolor, po czym od razu mamy w sumie happy end, bo Corneliusz i Yeti znajdują złoto, Kamila reparuje misia, a Rudolf akceptuje swój nos, bo jego dupeczka powiedziała, że jest spoko. No ale żeby nie było tak wesoło, to na sam koniec mamy piosenkę. Podsumowywując, ten film wygląda okropnie, brakuje w nim tekstur i wszystko wygląda dziwnie lub creepy, albo jednocześnie dziwnie i creepy. Większość piosenek jest asłuchalna, no i historia to totalny bałagan, a dużo kluczowych momentów opiera się tak naprawdę na szczęściu, ale chyba i tak zawsze będę mieć do tego jakiś sentyment. Jak zwykle pozdro dla... Wbijajcie do kwatery rybiego gangu, no i Fortnite, Fortnite, Fortnite. Papa!